Jest takie narzędzie, które powoduje ogromne zmiany pod warunkiem, że go użyjesz. Narzędzie wykorzystywane w rozwoju osobistym i duchowym. Narzędzie to ogromnie zmienia Twoją perspektywę, pozwala Ci spojrzeć inaczej na siebie, na bliskich i na otaczający Cię świat. Musisz spełnić jeden warunek. Należy go użyć. Ja nazywam się Anna Migdał-Szałankiewicz i jestem Soul Coachem. Jestem trenerem radykalnego wybaczania, nauczycielem Vedic Art, nauczycielem Soul Body Fusion i używam wielu innych technik w odkrywaniu siebie, w odkrywaniu miłości, która drzemie w tobie, tylko jest przykryta tak mocno, że jej nie widać. Jestem także autorką programów online, które zbliżają nas do miłości do siebie, które transformują w nas to, co trudne, aby to, co piękne w tobie, mogło wyjść na światło dzienne. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Ci o radykalnym wybaczaniu, o narzędziu, które zmieniło moje życie. Z radykalnym wybaczaniem zetknęłam się wiele lat temu, kiedy cierpiałam na nerwicę lękową. Kiedy usłyszałam diagnozę, że najlepiej byłoby zajmować się mną w szpitalu na oddziale zamkniętym, pomyślałam, że muszę, mogę i chcę coś zrobić, aby pomóc sobie. Czułam całą sobą, swoim wnętrzem, że jest inna droga. I w splocie wielu przypadków, w których teraz absolutnie nie wierzę, doszłam do radykalnego wybaczania. Kupiłam książkę i zaczęłam pisać listy radykalnego wybaczania. Radykalne wybaczanie zawiera kilka narzędzi. To listy radykalnego wybaczania, to arkusz radykalnego wybaczania, arkusz samowybaczania, ale też 4 kroki radykalnego wybaczania i 7 kroków.
Narzędzi jest sporo, jednak one nie zadziałają, kiedy my nie mamy gotowości, aby wziąć je w swoje dłonie i użyć. Ja tą gotowość znalazłam, a wręcz zostałam zmuszona przez życie do tego. Tak, miałam wybór. Mogłam po prostu zacząć łykać psychotropy. Jednak wybrałam inaczej. Wybrałam dotknąć tego trudnego, co we mnie, przy pomocy listów radykalnego wybaczenia. Pisałam listy jak szalona. Do dzisiaj opowiadam na spotkaniach z kobietami, na warsztatach, że tych listów tylko do mojego taty napisałam około 17. Do dzisiaj zdarza mi się napisać taki list, kiedy czuję, że jakieś niewygodne emocje buzują we mnie, zbierają się we mnie. Pisanie listów radykalnego wybaczania to narzędzie, które jest pod ręką dla każdego. Potrzebujesz kartki, długopis, ciszy, przestrzeni dla siebie. Możesz usiąść i zacząć pisać. Listy piszemy przez 3 dni. Pierwszego dnia to list mocno oskarżający. Listy radykalnego wybaczenia piszemy nie po to, aby oskarżyć rodziców albo osobę, do której piszesz. Nie po to, aby komuś zrobić przykrość. Piszemy je po to, aby nam zrobiło się lżej. Piszemy je po to, aby uwolnić trudne emocje, które są w tobie. Piszemy po to, aby skontaktować się z tą przestrzenią w sobie, którą przez lata wypierałyśmy, ukrywałyśmy. Dlatego, jeżeli pojawia się w tobie opór, że nie chcesz do tego wracać, że to trudne, że lepiej tego nie robić, to wiedz, że to twoje programy przetrwania, to twoje ego robi wszystko, abyś nie weszła tam i po raz kolejny nie cierpiała. Kiedy jednak wyjdziesz ze swojej strefy komfortu, kiedy chwycisz długopis w rękę i zaczniesz pisać, zobaczysz, jak wiele zmieni się dookoła. Czasami jest tak, że po napisaniu 3 listów zmienia się tak dużo, że ty aż nie chcesz wierzyć, że to jest możliwe.
Wracając do pierwszego listu. W pierwszym liście zawierasz wszystko najtrudniejsze. Piszesz bardzo, będąc w świecie ofiar. Czujesz swoją krzywdę. Jeżeli piszesz list do mamy, to tytułujesz go Droga, kochana albo po prostu Mamo, mam do ciebie żal, ponieważ. Jestem na ciebie zła, ponieważ. A kiedy czujesz opór i wiesz, że nie możesz napisać tego listu, to zacznij od zdania: Mamo, nawet nie potrafię napisać do ciebie listu. I opisuj wszystkie trudne momenty, które pamiętasz. Opisuj, co wydarzyło się, gdy miałaś 7 lat, 6, a może pamiętasz momenty, kiedy byłaś jeszcze młodsza. Pisz o nich jak najwięcej, ze szczegółami. Napisz o tym, jak mama zostawiła cię u babci, a ty tęskniłaś, tak bardzo chciałaś do domu, jak czułaś się niekochana, jak było ci trudno, jak było ci źle, jak czułaś, że twoje malutkie serduszko rozrywa się i martwiłaś się ogromnie, że może już nigdy po ciebie nie przyjedzie, albo po prostu, że cię nie kocha. Napisz o tym, jak bardzo jako nastolatka chciałaś kupić coś nowego, a mama powiedziała nie, bo nie mam pieniędzy. I ty z jednej strony bardzo rozumiałaś sytuację mamy, ale z drugiej strony tak pragnęłaś mieć tą nową rzecz. Napisz o tym, kiedy miałaś wrażenie, że mama faworyzowała twoją siostrę lub brata. Napisz też o tym, kiedy nie było ją, a ty ją bardzo potrzebowałaś. Napisz o tym, jak nie obstała za tobą, kiedy tato krzyczał. Opisuj wszystkie momenty, które pamiętasz, ale dokładaj też do nich ładunek emocjonalny. Nawet jak teraz nie pamiętasz, jak się wtedy czułaś, użyj wyobraźni. Pomyśl, jak mogłaś się czuć wtedy. I jeszcze bardziej opisuj, co przeżywało to dziecko. Pamiętając, że nie robisz tego przeciwko mamie, tacie czy osobie, do której piszesz. Pamiętając, że robisz to dla siebie i tylko dla siebie.
Emocje to energia. Kiedy dajesz im uwagę, uwalniasz energię emocji z swojego ciała, a nie potrzebujesz mieć niskowibracyjnych emocji. Więc przelej je na papier, przelej je na list. Kiedy napiszesz list i czujesz, że to koniec, przeczytaj go na głos. Wyobraź sobie, że twoja mama lub tato, osoba, do której piszesz, siedzi przed tobą. I przeczytaj ten list na głos, tak, żebyś słyszała swoje słowa. A jeżeli masz okazję przeczytać go trenerowi radykalnego wybaczania, to zrób to, skorzystaj z tej okazji. Ten proces wtedy jest jeszcze głębszy. Prawdopodobnie poleją się łzy. Być może poczujesz ogromną złość i o tym, jak uwalniać złość, powiem już wkrótce. Kiedy przeczytasz, znajdź miejsce, aby spalić ten list. Zrób to bezpiecznie, najlepiej poza domem, w ogrodzie, na balkonie, a może w jakimś miejscu, w którym będziesz czuła się komfortowo. Ostatnim etapem jest oddanie tego listu żywiołowi wody. Zauważ, że współpracujesz z czterema żywiołami. Te listy mają ogromnie oczyszczającą moc. Kolejnego dnia piszesz drugi list do tej samej osoby. Drugi list do mamy. Drugi list zawiera w sobie ciągle żal, smutek, wyrzucanie tego, co jeszcze zostało, ale otwierasz się na zrozumienie. Otwierasz się na to, że mama po prostu nie umiała inaczej. Że mama jest tylko i aż człowiekiem. Że być może też miała trudne dzieciństwo. A może sama jesteś mamą i jak patrzysz z perspektywy mamy, to wiesz, że nie jesteś w stanie postąpić inaczej. Po prostu nie jesteś w stanie. Że nie da się czasami zrobić tak, żeby dziecko czuło się bezpieczne, kochane, zaopiekowane, bo masz tyle obowiązków i tak bardzo życie cię woła, że pomimo tego, iż ty sądzisz, że robisz najlepszą pracę jako mama, to twoje dziecko i tak przeżywa swoje emocje, bo to ono wybrało ciebie na swoich rodziców.
Napisz drugi list i dokładnie tak samo. Przeczytaj go na głos i spal w bezpiecznym miejscu, a na końcu oddaj żywiołowi wody. Trzeci list to list mocno wybaczający. Trzeci list piszesz do tej samej osoby, do mamy, z ogromnym zrozumieniem. Patrzysz na mamę jak na tą kobietę, która dała tyle, ile umiała, która też była ciepła, troskliwa, która być może pochwaliła czasami, a może bardzo często, ale tego nie dostrzegałaś. A jeżeli nie możesz nic znaleźć, nic pozytywnego, to poczuj szacunek do mamy jako do osoby, jako do kobiety, która cię urodziła, jako do przodkini w swoim rodzie. Trzeci list również przeczytaj na głos i spal. Kiedy przejdziesz ten proces, poczujesz więcej przestrzeni dookoła siebie. Poczujesz, że coś się zmienia. Jeżeli jesteś gotowa sięgać głębiej po kolejne narzędzia radykalnego wybaczania, to bardzo zapraszam Cię do pracy z arkuszem radykalnego wybaczania. I opowiem Ci moją historię z arkuszem. Przeczytałam książkę Radykalnego Wybaczania. Wydrukowałam arkusz i chciałam go zrobić. I zrobiłam pierwszy, drugi, trzeci i pomyślałam, arkusz nie działa. Listy to jest petarda. Przynoszą uwolnienie, są fantastyczne, dają ulgę, ale arkusz nie, arkusz nie działa. I gdy wiele lat później stałam się trenerem radykalnego wybaczania, okazało się, że arkusz ma w sobie ogromną moc. Jedyne, co trzeba, to umieć zrobić go poprawnie. Więc jeżeli czujesz, że nie możesz wybaczyć, że pomimo listów, że pomimo tego, że pracujesz, odkrywasz i uwalniasz, jest ci trudno wybaczyć, to zapraszam cię na pracę, do pracy z arkuszem radykalnego wybaczania. Kolejnym narzędziem jest arkusz samowybaczania. My bardzo często nie schodzimy do tej przestrzeni w sobie, która nazywa się poczuciem winy. I arkusz samowybaczania jest narzędziem, które pozwala nam spojrzeć na siebie oczyma miłości. Spojrzeć na siebie jak na istotę, która doświadcza trudnych ziemskich przeżyć. Jak na istotę, która pomimo tego, że bardzo się stara, nie potrafi inaczej. To trzy najważniejsze narzędzia, które możesz użyć tak często, jak potrzebujesz. Listy zacznij pisać dzisiaj. Arkusz radykalnego wybaczania, arkusz samowybaczania. Potrzebujesz przynajmniej, aby pierwszy raz ktoś przeprowadził cię przez ten proces. Radykalne wybaczanie przenosi nas w inną przestrzeń. Przenosi nas do takiego spojrzenia na siebie i innych, w którym w końcu sami czujemy, mówimy i wiemy, że nic nie trzeba wybaczać, że wszechświat jest doskonały, że złość, smutek i żal to są emocje, które po ziemsku trzeba uwolnić. Należą do świata ziemskiego. Ale patrząc na całą naszą istotę z poziomu ducha, wszechświat jest doskonały i nic nie trzeba wybaczać. I to, żebyś ty mogła doświadczyć zdrady, żebyś ty mogła doświadczyć odrzucenia, to inna dusza, inna duchowa istota musi poświęcić się i stanąć po drugiej stronie i dać ci możliwość doświadczenia tego trudnego. I ja wiem, jak na początku nasze ego buntuje się i kompletnie nie chce tego słyszeć. Jednak z czasem to staje się naszą prawdą. Zapraszam Cię do radykalnego wybaczania, do narzędzia, które zmienia perspektywę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o metodach, którymi pracuję, to zapraszam Cię na mój fanpage na Fly High Relax, jest w Tobie moc. A my słyszymy się w kolejny wtorek. Do usłyszenia.